Cześć! Najważniejszą informacją 325 odcinka Futsalu w Krakowie jest fakt, że 16 Batalion wygrywa rywalizację na drugim froncie i zapewnia sobie awans do elity. Stało się tak nie tylko dzięki zwycięstwu 16 Batalionu, ale również dzięki korzystnym rozstrzygnięciom w pozostałych spotkaniach i zobaczmy po kolei, jak do tego doszło. Rozpoczynamy właśnie od meczu 16 Batalionu z Nowohuckim Klubem Sportowym, gdzie oczywiście, jak łatwo się domyślić, batalion był zdecydowanym faworytem. Rozpoczęło się od atomowego uderzenia Pawła Rojka, ale Soja broni to uderzenie, ale złe krycie Kuby Stróżyka przy rzucie rożnym i w ten sposób batalion otwiera wynik tego spotkania w drugiej minucie, a w trzeciej minucie mamy podwyższenie, kiedy to Myszak wypatrzył Kluzika i było 2-0. Nowohucki Klub Sportowy postanowił powalczyć, postanowił nie sprzedawać tanio skóry i widzimy tutaj piękną bramkę Maksymiliana Stasiowskiego, jest 2-1. A potem mogliśmy mieć nawet remis, bowiem mamy kolejną akcję Nowohucian i strzał Stasiowskiego z dystansu, ale Pajkert obronił to uderzenie. W odpowiedzi mamy uderzenie Krzysztofa Klęka, które trafia ostatecznie w słupek, a idzie z tego kontra i znowu przed szansą Maksymilian Stasiowski, ale tym razem po raz drugi lepszy Pajkert. Również swoją szansę miał Półtorak po uderzeniu z dystansu, ale potem przerodził się to w kontrę i znowu z dystansu też uderzył Krzysztof Klęk. W minucie 11 mamy podwyższenie wyniku, kiedy to do siatki trafia Paweł Rojek. W zasadzie można powiedzieć że trochę, że Kuba Stróżyk trafił Pawłem Rojkiem do siatki, a potem Stróżyk sam próbował trafić do sieci, dobijał jeszcze chyba Myszak, ale piłka do siatki nie wpadła. Paweł Rojek miał po chwili kolejną sytuację, kiedy w bardzo ładny sposób ekwilibrystycznie mógł podwyższyć na 4-1, ale piłka do siatki nie wpadła, ale wpadła za to już w drugiej połowie, kiedy to po raz drugi trafił Kluzik. Bohaterem kolejnej akcji był już wzmiankowany wielokrotnie w tym skrócie Paweł Rojek, który dostaje, jeszcze nie dostaje w tym <laughs> momencie, przepraszam, to była akcja Struzika, a tutaj dostaje Paweł Rojek podanie od Pajkerta i ładnym strzałem z powietrza podwyższa na 5-1.
Gracze NKS-u próbują przycisnąć rywala, ale nadziewają się tylko na kolejne kontry, które finalizuje znakomity Kuba Stróżyk. I w 28 minucie mamy 6-1, a po chwili gracze NKS-u zdobywają drugą bramkę. Bardzo ładne uderzenie Stasiowskiego, piłka odbita od łydki Pajkerta i wpada do siatki. No ale końcówka to dominacja żołnierzy. Na początku jeszcze widzimy uderzenie Krzysztofa Klęka, ale obronione przez Soję. No ale potem Krzysztof Klęk już w końcu trafił do siatki i było 7-2. Maksymilian Stasiowski miał okazję na hat-tricka, ale jego uderzenie zostało obronione, poszła z tego kontra i również szansę na hat-tricka miał Paweł Rojek, ale jego uderzenie zostało obronione. Natomiast hat-tricka skompletował jako pierwszy w tym meczu Kuba Struzik, który w minucie 38 pokonał po raz trzeci Soję i było 8-2. Potem kolejna sytuacja NKS-u i kolejna sytuacja Stasiowskiego, ale tym razem Pajkert broni to bez zarzutu, a w 38 minucie do Struzika, jeżeli chodzi o hat-tricka, dołącza Kluzik, nie Struzika, tylko Stróżyka, przepraszam, dołącza Kluzik. Jest 9-2 i jeszcze w końcówce grono hat-trickowców mógł powiększyć najlepszy w zespole NKS-u Maksymilian Stasiowski, ale jego uderzenie zostało obronione przez Pajkerta i ostatecznie 16. Batalion Powietrzno-Desantowy wygrywa z Nowohuckim Klubem Sportowym 9-2 i w tym momencie jeszcze nie był pewien awansu. Drugim spotkaniem było starcie hat-tricka z rezerwami ukraińskiego Legionu i ten mecz rozpoczął się znakomicie dla hat-tricka, w którym debiutował niewidziany od 2 lat w lidze Łukasz Chodor, który na samym początku miał dwie znakomite sytuacje. Zemściło się to w minucie 5, kiedy to Ilija Zakarow dobił strzał Zasławskiego i było 0-1. W minucie 12 mamy jednakże kontrę hat-tricka. Piękna indywidualna akcja Mateusza Sikory, który pokonuje Nikitę Tatarczenkę i mamy 1-1, a Mateusz Sikora idzie za ciosem i po chwili wykorzystuje to podanie Makuły. Jest 2-1 dla hat-tricka, który idzie za ciosem. Mówiłem, w minucie 13 kolejne przejęcie piłki. Sikora zagrywa piłkę do Łukasza Chodora, który trafia do siatki i jest 3-1. Gracze ukraińscy otrząsnęli się, próbuje z dystansu Marczenko i Zasławski już z bliższej odległości, ale Gajoch wychodzi z tych sytuacji obronną ręką. Potem akcja się przenosi na drugą połowę, kiedy to uderza Mikołaj Fischer, a potem próbuje poprawiać Mateusz Sikora, ale piłka nie wpada do siatki. W drugiej połowie kolejna dobra akcja Ukraińców przed szansą po podaniu Tretiaka Władysław Onipko, ale przenosi piłkę nad poprzeczką, a potem mamy w końcu bramkę kontaktową w wykonaniu Ukraińców.
za sprawą Kamila Krawca. Było 3-2. Gracze ukraińscy mogli pójść za ciosem, kiedy to spróbował wyrównać Siergi Bachri, ale jego uderzenie zostało obronione, a w odpowiedzi piłka przeniosła się na drugą stronę, kiedy z dystansu uderzał Siwiec. Przepraszam, Siwek. Kolejna sytuacja to z kolei uderzenie Krawca, ale piłka leci nad poprzeczką, a po chwili mógł trzeciego gola strzelić Mateusz Sikora drugi, ale piłka do siatki nie trafiła. Hattrick miał kolejne sytuacje. Tutaj widzimy szansę Cypriana Turka, który trafia tuż obok słupka, a kiedy piłka przenosi na drugą stronę, próbuje zarówno Onipko, jak i Zakarow. To właśnie będzie uderzenie Zakarowa, ale piłka do siatki nie wpada. Wpada dopiero w 37 minucie, kiedy to Trietiak wypatrzył Kamila Krawca, który na raty pokonuje Michała Gajocha. No i końcówka zapowiadała się bardzo ciekawie, ale obronną ręką wyszedł hat-trick, a w zasadzie Mateusz Sikora. Tutaj odbiór Chodora i właśnie Mateusz Sikora trafia na 4-3, a potem jedna z najciekawszych bramek, jakie w życiu widziałem, autorstwa Mateusza Sikory. Piłka ostatecznie odbija się od słupków i mamy 5-3. Potem mamy jeszcze szansę Kamila Krawca po tym odbiorze Marczuka i rozegraniu piłki przez Trietiaka, ale piłka do siatki nie wpada. Potem mamy czerwoną kartkę dla Nikity Tatarczenki za odepchnięcie rywala i gracze ukraińscy, grając w osłabieniu, zdołali strzelić jeszcze bramkę kontaktową za sprawą Saszy Trietiaka i ostatecznie hat-trick wygrywa to spotkanie 5-4. Kolejnym meczem był mecz pierwszej Enchy z drugą Enchą i początek był po prostu piorunujący. Rozpoczęło się od bramki w pierwszej minucie Dawida Gwoździa i przepięknego strzału Michała Ogorzałka, który w minucie trzeciej doprowadził do remisu. A potem pierwsza drużyna Zębatek miała nieco więcej z gry, ale nie mogła poradzić sobie ze znakomicie dysponowanym Dawidem Ochmanem. Z kolei kontry rezerw Enchy były może i nieliczne, ale naprawdę sporo musiał się przy nich napracować Emilian Jurzak. Dopiero tuż przed samą przerwą Dawid Gwóźdź podwyższa na 2-1 i początkowo druga połowa również wygląda na futsalowe szachy. W 29 minucie Dawid Gwóźdź kompletuje hat-tricka, a w samej końcówce w 35 minucie rezerwy Enchy stawiają wszystko na jedną kartę. No i kończy się to dla nich niezbyt dobrze, bowiem w ostatnich 5 minutach pierwsza NH strzela 6 bramek, dwie bramki Dawida Gwoździa, po jednej Damiana Światłonia, Jacka Stawierskiego, Dawida Warszyckiego oraz Tomasza Bielacha i ostatecznie pierwsza drużyna Enhy pokonuje drugą drużynę Enhy 9-1, wygrana zasłużona, aczkolwiek może troszeczkę, a raczej na pewno trochę za wysoka. Kolejnym meczem był mecz Dragonów z Nowym Ładem. Śmiem twierdzić, że Nowy Ład gra dokładnie to, co uwielbiają Dragony, bo pozwala to na kontrowanie i sam byłem ciekaw, czy mecz zakończy się tym, że Nowy Ład zmiażdży Dragony, czy po prostu nadzieje się na tyle kontr, że będziemy mieć bardzo okazałe zwycięstwo Dragonów. No, sami zobaczcie, jak to się skończyło. Rozpoczęło się już w drugiej minucie strzelanie oczywiście, kiedy to Pietrańczyk wypatrzył Rogórza, ten podniósł piłkę nad Gibasem, było 1-0. Potem mamy dość podobną akcję, tylko tym razem Pietrańczyk decydował się na strzał, ale Gibas był na posterunku. A potem kolejna akcja aptekarzy. Tym razem strzelającym był Wojtek Ślusarczyk, ale piłka do sieci nie trafiła. W odpowiedzi mieliśmy akcję Nowego Ładu. Przedarł się Oskar Sokołowski, wypatrzył Konrada Bujasa, ale Tomasz Płatek obronił to uderzenie. I w minucie piątej mamy podwyższenie wyniku. Wojciech Ślusarczyk nie daje szans rywalom na skuteczną interwencję, jest 2-0. A gracze Dragonów znakomicie się bronią i wyprowadzają świetne kontry, chociażby ta, kiedy Filipowski trafił w poprzeczkę. Potem kolejny odbiór Dragonów. Maciek Filipowski mknie prawą stroną, decyduje się na uderzenie, ale broni Paweł Gibas. Z kolei kiedy akcja się przenosi już pod bramkę Dragonów, Oskar Sokołowski nie trafia w siatkę, przepraszam, do siatki, a z kolei Hubert Bujas wprost w ręce Tomasza Płatka, który uruchamia kontrę, po której w znakomitej sytuacji znalazł się Mateusz Przesór, ale uprzedził go Paweł Gibas. Na kolejne bramki czekamy do 10 minuty, tym razem kontra Nowego Ładu. Mamy akcję braci Konrad Bujas do Huberta Bujasa i w ten oto sposób otwiera się konto bramkowe Nowego Ładu. A w minucie 10, 12 chyba najładniejsza bramka w tym spotkaniu. Piękna asysta Rogórza i ładne uderzenie z powietrza Ślusarczyka, jest 3-1, a po chwili Ślusarczyk mógł mieć już hat-tricka na koncie, kiedy to zdecydował się na uderzenie z dystansu, ale piłka trafiła tylko w słupek. A podwyższenie mieliśmy w minucie 15. Akcja Mateusza Nowaka z Maćkiem Filipowskim jest 4-1, ale Nowy Ład odpowiada błyskawicznie, kiedy to Marszałek uderza po długim słupku i mamy 4-2. Po chwili mogło się zrobić na 4-3, bowiem ładną akcję przeprowadził Hubert Bujas i piłka trafiła w słupek, ale pierwsza połowa kończy się wynikiem 5-2 dla aptekarzy, kiedy to po kolejnej kontrze na uderzenie decyduje się Mateusz Przesór I na tym kończy się pierwsza odsłona tego spotkania. W drugiej połowie zdecydowanie lepiej grają aptekarze. Maciek Filipowski strzela jedną z prostszych bramek w swoim życiu. Jest 6-2, a potem dwa kolejne trafienia aptekarzy, którzy wykorzystują niezbyt duże zaangażowanie w grze obronnej Nowego Ładu. Tutaj bramka Mateusza Przesura, a potem mamy bardzo dobre zachowanie Piotra Świderka, który przerzucił piłkę nad nogą Pawła Gibasa i mieliśmy 8-2. Ale też nie wszystko wychodziło aptekarzom, tak jak chociażby w tej sytuacji, kiedy to dwukrotnie próbował Ślusarczyk. W tej samej akcji nawet miał dwukrotnie możliwość, ale piłka do siatki nie trafiła. Trafiła natomiast w 32 minucie, kiedy to na indywidualną akcję zdecydował się Maciej Filipowski i mieliśmy 9-2. Potem mieliśmy w zasadzie już takie swoiste futsalowe dożynki. Tutaj próbuje Rogusz, trafia w słupek, dobitka Ślusarczyka obroniona, a następnie idzie z tego kontra i Marszałek ma drugą bramkę na koncie i jest 9-3. Dwucyfrówka pęka w minucie 37. Mamy poprzeczkę po uderzeniu Pietrańczyka. A przepraszam, to jeszcze nie wtedy, przepraszam, tutaj dopiero pęknie, kiedy mamy faul w polu karnym. Sam poszkodowany, czyli Rafał Rogusz, podchodzi do stałego fragmentu gry i to właśnie on zapewnia, że mamy dwucyfrówkę. A wynik i zwycięstwo Dragonów mogło być jeszcze bardziej okazałe, bowiem próbowali zarówno Piotr Świderek, potem jeszcze Konrad Bujas trafia w poprzeczkę, a sam mecz kończy się wyrzutem piłki przez Tomasza Płatka do Mateusza Przesura i Dragony wygrywają w arcyważnym meczu 11-3 z Nowym Ładem, zdecydowanie utrudniając, jeżeli nie wykluczając Nowy Ład z walki o pozycje barażowe. Kolejnym meczem był pojedynek WKS Futsal Team z Galactik Futsal. WKS w bardzo ciężkiej sytuacji, a Galaktyki wygrały 4 mecze z rzędu i były w dalszym ciągu o awans. Były w dalszym ciągu w walce o awans, przepraszam. Rozpoczęło się od dobrej akcji wybrzeża klatki schodowej, kiedy to Paweł Gniadek nie trafił w bramkę, a potem mieliśmy akcję z drugiej strony. Uderza Salwiński, ale broni Dominik Turek. Potem jeszcze poprawka Główczyka i znowu broni Turek. Co ciekawe, idzie z tego kontra.
po której na uderzenie decyduje się Tomasz Rajczyk i jest 1-0. Gracze WKS-u idą za ciosem. W minucie 10 Buczkowski wypatruje Pawła Gniatka, który w ten oto sposób podwyższa wynik tego spotkania, a chwilę później z kolei mamy akcję Kostonia, który ostatecznie podaje do Gniatka i jest 3-0. Galactik Futsal bierze się do roboty, stwarzając sobie naprawdę multum, multum sytuacji. No ale zobaczcie, jak bronił Dominik Turek w tym meczu. Tutaj fenomenalna interwencja i to nawet nie jedna z kilkunastu, tylko z kilkudziesięciu. Tutaj kolejne uderzenie, piłka po nodze Turka trafia w słupek. Próbował również Król Artur, ale i tym razem Dominik Turek na posterunku. Piłka w zasadzie nie opuszczała połowy WKS-u. Salwiński, ale dwoił i troił się, jak już wzmiankowany Dominik Turek. Potem kolejna szansa, Dawid Główczyk, fantastyczne uderzenie broni Turek i dopiero pod koniec pierwszej połowy kolejną akcję stworzył sobie WKS, a mianowicie do dogodnej sytuacji po tym podaniu Rajczyka dojdzie Buczkowski, ale piłka do siatki nie trafia. I jeszcze jedna akcja, co by nie, na Galactik Futsal próbuje Dawid Grzyb, ale tym razem Turkowi pomaga Kostoń. W minucie 21, tuż po rozpoczęciu drugiej połowy, w końcu Dominik Turek kapituluje po strzale z dystansu Salwińskiego i wydaje się, że Galaktyki mogą wrócić do gry, zwłaszcza że po chwili znakomitą sytuację ma Artur Król, ale Turek wyśmienicie broni, a co więcej w minucie 30 na przebojową akcję decyduje się Kostoń, piłka, strzał obroniony, ale dobija jeszcze Magiera i było 4-1. A potem wracamy do show Dominika Turka. Tutaj akurat pomógł mu słupek, a potem mamy kolejną akcję, kiedy to piłkę przejął Salwiński, zagrał ją do Kuby Gajdy, ale szybkie wyjście oraz pomoc Kostonia uratowały bramkę WKS-u. Potem mamy uderzenie Główczyka obronione przez Turka, ale akcja się jeszcze nie kończy. Uderza Salwiński, jeszcze potem Grzyb, jeszcze raz Główczyk, jeszcze raz Salwiński. No naprawdę fenomenalna <laughs> sytuacja. A w końcu Turek nie skapitulował. Potem poprzeczka po strzale Główczyka i jeszcze w samej końcówce próbuje Kuba Gajda, ale Dominik Turek jest po prostu nie do zdarcia w tym meczu i WKS wygrywa z Galactik Futsal 4-1. Kolejny mecz to było starcie outsiderów DZP Rosomak z OSP Rzeszotary, ale muszę przyznać, że ten mecz naprawdę bardzo, bardzo dobrze się oglądało.
bowiem obydwie drużyny walczyły z całych sił i mecz miał swoją dramaturgię. Rozpoczęło się od otwarcia wyniku przez Rosomaka za sprawą Karpiarza w minucie trzeciej, ale błyskawicznie odpowiedział na to Jacek Kopcik. No ale w minucie piątej po golu Gabriela Jędrola gracze Rosomaka wracają na prowadzenie, tylko że znów cieszą się z niego bardzo krótko, bowiem Poznański doprowadza do remisu w minucie szóstej, a w minucie 13 Rzeszotary wychodzą na pierwsze prowadzenie w tym meczu po drugim trafieniu Jacka Kopcika. Tuż przed przerwą za sprawą naprawdę ofiarnego wślizgu Lecha Walickiego DZP Rosomak doprowadza do wyrównania, a w drugiej połowie coraz większą przewagę mają gracze Rzeszotar, którą dokumentują bramką Damiana Kopcika w minucie 38. W samej końcówce DZP Rosomak przy wyniku 3-4 odkrywa się i postawia wszystko na jedną kartę. Kończy się to dwiema bramkami Rzeszotar, mianowicie braci Kopcików po jednej. I ostatecznie po naprawdę dobrym meczu DZP Rosomak ulega OSP Rzeszotary 6-3. No i teraz ostatnie spotkanie. Laga Bonito Lajkoniki. Zwycięzca tego spotkania byłby na pole position, jeżeli chodzi o pozycję barażową, a może nawet jeszcze o bezpośredni awans. Natomiast remis w tym meczu dawałby bezpośredni awans 16 Batalionowi już 21 maja. No i zobaczmy, co tam się od Janie Pawliło. Zdecydowanie stroną dominującą w tym spotkaniu byli gracze Lagi Bonito, którzy za sprawą Jana Klicha objęli prowadzenie już w trzeciej minucie, a potem gracze Lajkoników mogli odpowiedzieć, ale strzał Szczepca ładnie broni Drużyński, generuje to kontrę. A w zasadzie, przepraszam, dopiero później mamy akcję, po której Czosnyka podaje piłkę do Wysoczańskiego, ale znakomicie broni Jurasiński. W odpowiedzi mamy strzał i dobitkę Ilczuka, ale piłka nie trafia do siatki, a po chwili próbuje również Międlar. W dalszym ciągu jest 1-0 dla Lagi Bonito. Przepraszam, to jest akurat znakomity fragment gry Lajkoników, ale Śmigacz również nie da rady Drużyńskiemu. A w odpowiedzi mamy uderzenie Kolasy, który z dystansu przetestował czujność Jurasińskiego. W drugiej połowie piękna, piękna akcja Lagi Bonito, która kończy się potężnym strzałem Janka Klicha. Jest 2-0 i Klich wyglądał, że będzie 100% faworytem, bohaterem tego spotkania, zwłaszcza że po chwili już mógł mieć hat-tricka, ale zdecydował się na strzał zamiast podanie do Wysoczańskiego. Co prawda mógł go pomścić Kowalówka, który też się wydaje, że chyba powinien zagrać do Wandasza i piłka do siatki nie wpadła, ale Lajkoniki nie były dobite i stwarzały coraz groźniejsze sytuacje, tak jakby chociażby tutaj, kiedy to Śmigacz trafił w słupek. Potem mamy kolejną bardzo dobrą akcję Lajkoników.
W dobrej sytuacji znalazł się Karcz, ale broni, znakomicie broni Drużyński. A potem z minuty na minutę coraz bardziej widoczny był Krzysztof Bielawski. Tutaj jeszcze jego uderzenie zablokowane. Gracze Lagi za wszelką cenę zamiast się bronić próbowali dobić rywala i przez to Lajkoniki miał świetne kontry, chociażby ta Ilczuka. A potem następna sytuacja, w której totalnie niepilnowany był Karcz, ale piłka do siatki nie wpadła. Wydawało się, że to musi się zemścić, zwłaszcza że Lajkoniki wycofały bramkarza. Tutaj znakomita sytuacja Bielawskiego, ale zablokowana, strzał Karcza obroniony. I kiedy wydawało się, że już Laga musi to spotkanie wygrać, naprawdę z fenomenalnej strony pokazał się Krzysiek Bielawski. W 37 minucie strzela bramkę kontaktową, a po chwili dostaje bardzo dobre podanie już przy zatrzymywanym czasie, ale nie opanował tej piłki. A potem, no cóż, popatrzcie sami Państwo, totalnie niepotrzebny faul Karola Kowalówki. Było to piąte przewinienie za to ciągnięcie za koszulkę, ale przedłużacza wykonanego przez Michała Pasicha broni Rafał Drużyński. I po chwili mamy następującą sytuację. Na 3 sekundy przed końcem Janek Klich, który mógł być bohaterem tego spotkania, niepotrzebnie fauluje Arka Nowaka. Mamy drugiego przedłużacza, do piłki podchodzi Krzysztof Bielawski, który w tym strzałem zapewnia punkt swojej drużynie i tym samym zapewnia awans, bezpośredni awans już teraz 16 batalionowi. Naprawdę fenomenalna końcówka, jeżeli chodzi o dramaturgię i naprawdę jeszcze będzie się sporo, sporo działo w dywizji B w bieżącym sezonie. I jeszcze popatrzmy na komplet wyników. 16 Batalion wygrywa z Nowohuckim Klubem Sportowym 9-2, Hattrick pokonuje Ukraiński Legion 2 5-4, NH wygrywa ze swoimi rezerwami 9-1, Dragon wygrywają z Nowym Ładem 11-3, WKS Futsal Team wygrywa z Galactik Futsal 4-1, DZP Rosomak ulega OSP Rzeszotary 3-6, a Laga Bonito dzieli się punktami z Lajkonikami po meczu zakończonym 2-2. W tabeli już pewni awansu gracze 16 Batalionu, co prawda punktami może jeszcze z nimi zrównać się NH, ale batalion wygrał bezpośrednie spotkanie między tymi drużynami. Na pole position nie są ani Lajkoniki, ani Laga, tylko właśnie Zębatki, które w tym momencie mają 24 punkty, a przypomnijmy, że w meczu o barażowym o drugą pozycję premiowaną awansem do dywizji A zagra drugi i trzeci zespół dywizji B. W tym momencie na trzecim miejscu są Lajkoniki, które mają lepszy bilans bramkowy od Lagi Bonito, które ma tyle samo punktów. Jeszcze ostatniego słowa na pewno nie powiedziały Dragony, które mają 22 punkty. I również wydaje mi się, że nie możemy skreślać Nowego Ładu, który mimo porażki z Dragonami ma 21 punktów i dalej liczy się w walce o awans. No ma matematyczne szanse jeszcze na awans ma Galactik Futsal, ale tutaj już będzie to bardzo, bardzo ciężkie. Szansę już stracił WKS Futsal Team mimo zwycięstwa z Galaktykami.
A w tym momencie jest na pozycji barażowej, jeżeli chodzi o utrzymanie się w dywizji B. Jeżeli byśmy zakończyli tak rozgrywki, to WKS zmierzył się z ukraińskim Legionem 2 o ostatnie miejsce w dywizji B. Na 10. miejscu rezerwy Enchy. Hattrick awansuje na miejsce 11 po zwycięstwie nad ukraińskim Legionem 2. Na 12. miejscu Nowohucki Klub Sportowy z 7 punktami. Na 13. mamy Rzeszotary, które odniosły drugie zwycięstwo w lidze, a na ostatniej pozycji DZP Rosomak. Za tydzień gramy przedostatnią kolejkę rundy zasadniczej. Rozpoczniemy od meczu, w którym nie spodziewam się jakichś przesadnych emocji, czyli aptekarzy z OSP Rzeszotarami, a potem mamy kilka spotkań, które naprawdę mogą dostarczyć sporej ilości emocji. Rozpoczynamy od meczu Nowego Ładu z Lajkonikami. Nowy Ład, jeżeli chce zawalczyć jeszcze awans, to musi już wszystko do końca sezonu wygrać, a Lajkoniki na pewno nie będą prostym rywalem, zwłaszcza że w tym momencie są na trzecim miejscu premiowanym grą w barażach. Potem mamy pojedynek Lagi Bonito z Galactik Futsal. Strasznie jestem ciekaw, jak ten mecz się potoczy. Bardzo mi się podoba styl gry zarówno Lagi, jak i Galaktików i tutaj na pewno goście nie są na przegranej pozycji. Potem mamy ligowy klasyk, który jest rozgrywany już 15 lat, czyli NH Hattrick. W tym sezonie faworytami są Zębatki, ale Hattrick opromieniony zwycięstwem nad ukraińskim Legionem będzie chciał podtrzymać zwycięską serię. Potem z kolei rezerwy NH będą podejmować 16 Batalion. Tutaj wszystko wskazuje na zwycięstwo żołnierzy, aczkolwiek rezerwy Zębatek na pewno nie mają zamiaru tutaj łatwo sprzedać skóry. Mecz DZP Rosomak i Nowohuckiego Klubu Sportowego to kolejny mecz, który dostarczy nam sporo emocji ze względu na to, że obydwie drużyny dzieli niewielki dystans w ligowej tabeli. A zakończymy kolejkę meczem WKS-u Futsal Team z ukraińskim Legionem, czyli w tym momencie 8 i 9 drużyny, czyli meczem, który, jeżeli byśmy teraz zakończyli sezon, byłby meczem o utrzymanie w dywizji B. No i przejdźmy do statystyk indywidualnych. Rozpocznijmy od piątki kolejki. W bramce mamy Dominika Turka z WKS-u, który jest po raz trzeci w piątce kolejki. A w polu mamy następujących graczy. Maćka Filipowskiego gościmy tutaj po raz czwarty, Jacka Kopcika z Rzeszotar po raz pierwszy, Mateusza Sikorę po raz drugi, natomiast Krzysztofa Bielawskiego z Lajkoników nie dość, że gościmy tutaj po raz drugi, to za swoją fenomenalną końcówkę w meczu przeciwko Ladze Bonito zostaje wybrany zawodnikiem kolejki. No i jeszcze klasyfikację. Rozpoczynamy od klasyfikacji strzelców. Liderem w dalszym ciągu Kuba Stróżyk z 28 trafieniami, ale z Mateuszem Jędrysiakiem z Nowego Ładu zrównał się Dawid Gwóźdź z Enchy, obydwaj mają po 22 trafienia. Z kolei po 21 trafień ma dwóch graczy Lajkoników, Krzysztof Bielawski oraz Adam Śmigacz. 19 goli ma na koncie Maciej Filipowski z Dragonów, tyle samo trafień ma Wojtek Ślusarczyk z tej samej drużyny oraz Hubert Buja z Nowego Ładu, a 15 goli strzelił w tym sezonie Norbert Wandasz z Lagi Bonito.
W klasyfikacji asystentów też prowadzi Kuba Stróżyk z 19 asystami, a tuż za nim jest Krzysztof Bielawski z Lajkoników. Na pewno jeszcze o tytuł najlepszego asystenta podwalczy Damian Światłoń z Enchy, który ma 14 asyst, a Maciek Filipowski z Dragonów i Mateusz Jędrysiak z Nowego Ładu mają ich po 13. Tuzin asyst zaliczyli do tej pory Hubert Bujas i Grzegorz Szczepan, czyli dwaj gracze Nowego Ładu, Kuba Czosnyka z Lagi Bonito oraz Krzysztof Ilczuk z Lajkoników. No i jeszcze klasyfikacja kanadyjska. Prowadzi Kuba Stróżyk 47 punktów, na drugim miejscu Krzysztof Bielawski 36, Mateusz Jędrysiak z Nowego Ładu 35 punktów, Maciej Filipowski z Dragonów 32. Potem mamy trzech graczy z 28 punktami, mowa o Hubercie Bujasie z Nowego Ładu, Dawidzie Gwoździu z Enchy, Adamie Śmigaczu z Lajkoników. A jeszcze w pierwszej dziesiątce mamy Grzegorza Szczepana z Nowego Ładu, który ma 26 punktów i Adriana Buczkowskiego z WKS Futsal Team, który ma w tym momencie 22 punkty. Tym samym serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w kolejnych magazynach, widzimy się na hali i już teraz zapraszam na kolejną transmisję. Będzie to transmisja ligowego klasyczku, czyli NH kontra Hattrick. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Cześć!